Siemanko kochani, dzisiaj znowu odcinek z Fify i zagramy dzisiaj przeciwko Romie, mm, który, dobra, weźmiemy i te czarne, deszczowo, nie, nie deszczowo i dzisiaj zrobię, że zagram całym składem. <coughs> Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Pewnie gorzej niż yy, jakbym grał samym Holmesem. Zobaczymy. Aby... Aby się tylko... Ja to pierdolę. Lecę. I... Dobra. Lecimy. Tak. Derby. O to kurde jebane. Ja pierdolę. Nie naciskaj dwa razy. Chodź tu, suko. Nie mogę, ty. Już gol. <laughs> Rzut karny, no świetnie, ja nie umiem bronić karnych, ja się nawet tutaj nie rzucę. Jaki frajer! Dobra. Jaki chuj, nie trafił karnego. Dobra. Zaratę, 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 zaratę. O ty kurwo, się za bardzo rozpędziłem. Giń śmieciu. O ty kurwo. O Jezu! Ja pieprzę, dlaczego? Tam nie było żadnego faulu, frajerze. Wątpię. No! Co za kutafon! Jezu. Co za kutas. Ja nikogo nie sfaulowałem. Sfaulowałem. Dobra, gramy dalej, kurwa. Nie ma co płakać. A teraz będzie bramka. Brawo. Spierdalaj. Co ja odjebałem? Sam nie wiem. Ja pierdolę. Bradley. No ty kurwa. Won. Won. Dobrze. Niedobrze. Dobrze, biegnij. No jaki faul, frajerze! Jaki faul! Ja pierdolę!
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Idioto, gdzie ty to wybijałeś, kurwo? Ale cipy ty nie trafiły mi karnego, tak by wygrywały już jeden zero. A tak to w chuja. Ani gola, ani kurwa. Jeb. Holmes, Holmes, Holmes i jest gol. Kapitalnie! Ależ jestem skuteczny. <gasps> Dobiegnij! Ja pieprz. Ja pieprz. O, jakie cipy. Dobra, może teraz tak z daleka by pierdolnął to. Oż. Nie, ja nigdy nie wykonuję tak. Zawsze podaję krótko, kurwę przy ryju, krótko, kurwę przy ryju. A teraz tak. Lub! Kurwy zablokowały mnie. Jeba, o ty kurwo. O ty kurwo. Jaki frajer, no nie mogę. Gin, dziwko. Dziewko, dziewko. No. No. Dobra. Zesrało. Ładnie się zapowiadało, ale się zesrało się. Leć, leć, kurwa, leć. Kamil, leć. Kurwo, zobacz, Anderson. Gol. Jaki zezol, mogłem to podać jeszcze. Następny mecz zagram sobie na, nie na amatorze, tylko na początkującym. Ach, będę hardcorem, jeżeli wygram ten mecz. Następny oczywiście. Będę hardcorem. No kurwa, jak ja nie lubię, jak oni tak biegają, jak te suki. Won, wyjdź. Dół, o ty kutasie. Nasza piłka. No gdzie ty kurwo jebana grasz? Kutafonie jebany ty. Ciebie to... Karny. Jestem zajebisty. A dlaczego ja nie strzelam?
Holmes, kurwa, mu strzela dziwko. <coughs> No i zajebiście. Hack trick. Uch. Hack trick. No. Yy, różnica klasa obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna, a nie wy... <gasps> Wyjdź tej bramki! <gasps> Jaki sezon! <coughs> Ja pieprzę, jaki sezon, nie strzelił tego. Ja myślałem, że to... że ta Roma to trochę lepsza jest. A to chuj. Ja w styczniu w okienku transferowym chciałbym przejść do Napoli albo do czego, do jakiegoś właśnie też fajnego klubu. Boże! Brawo. Bijcie brawo. Subujcie łapki w górę, kurwa. Jep. <gasps> Nie! Kurwa, no ty jak papier, nie wiem, który to, ale to... No ten, y, Anderson, to ty jak papier wygląda, kurwa. On go tylko dotknął. No nie! Boże, nie no, dlaczego ja dwa razy naciskam te same te? Ja schodzę z boiska oczywiście. Tak? No kurwa, nie pokazuj tego frajera brudnego. No oczywiście, że ja schodzę, no zajebiście, no naprawdę. Jaki to frajer, do pięćdziesiątej piątej minuty dał mi tylko pograć, no to za chuj. Kurwa, ja mu trzy bramy strzelam na ten kurwa. Kutafon jebany. Mnie tu. De Rossi. Dobrze, dobrze, już tutaj tak, o, Pist. Jeb. Boom. Muriel. Który szedł za mnie. Będzie? Tak, chuj, jak to kurwa cipa taka, że... Ja pieprzę, biegnij do tej piłki, frajerze, bo jak nie dobiegniesz, to cię kurwa zaraz zabiję. No, no, będziesz żył. Patrz, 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 przed polem. Jest. Anderson, ty penisie, ty to umiesz zalutować w cipę. Och, jebną kurwa. Jak nie wiem co. Dobra, zamknij ryj, kurwa, Szpakowski, zamknij mordę, Szaranowicz i gramy dalej.
Tak, tak. Odbierz to piłkę, kurwo czarna jebana. Żółta się pierdolony żółt. No kurwo jebana. Ha, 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 cipa. Jaki kurwa chuj ty. Dobra, teraz tak. A teraz może będzie... Co za banan, ja pieprzę, jak on to... Ja pierdolę. Co za banan, o chuj. Kurwa, no zajebie go zaraz. No dobrze, dobrze, dobrze. No i chuj. No i chuj, że przejęli. No i zaraz będzie bramka. No i patrz, kurwa. Patrzaj na to, Radu. Radu! O Jezu. O Jezu. Chwalić chcesz go za to, idioto. Ja mu kurwa chuja uciął i kazał mu go kurwa ssać. O ja pierdolę. Niech się, niech ciśnienie ze mnie zejdzie. Bo zaraz rozjebie ten komputer. No wstawaj, nie grasz na czas, frajerze. Ci mordę obiję to. Patrz, kurwa. Radu. Ja wtedy strzelałem obrońcą, ja pierdolę, ty. Dlatego, dobra, chuj, chuj, ja ci nie będę dzisiaj obcinał. Ale jutro, jeżeli coś takiego zrobisz, to ci kurwa obetnę. Dawaj szybciej, kurwa, nie. Chuj jebany, grasz na czas. Totti. Ja to nie wiem, jak się można kurwa tak nazywać, ja pierdolę. Wyjdź, kurwa, wyjdź. Ja go zajebię zaraz, ty. Muriel. I ja zszedłem, a ten Muriel wszedł. I co? I chuja, kurwa. Ja pierdolę, no zajebię go zaraz. Zapierdolę cię! Ja pierdolę. No i ja, no kurwa nic strzelić nie mogę, ja pierdolę, ty. Takich kurwa drewniaków mam, że ja pierdolę. Won! Won! Wypierdalaj! Po co ja wychodziłem tym pierdolonym bramkarzem z tej jebanej bramki? Ja pierdolę. Przyszła kryska na Matyska. Zamknij ryj, Szpakowski, bo zaraz na ciebie kryska przyjdzie, będziesz miał kurwa kryski, ale na dupie.
Ta. Ja pierdolę. Won! Kurwo nie, no rozjebię ich zaraz. Wszystkich kurwa zacznę faulować. Wszystkich kurwa pozabijam. Zarate, Kawanda, Muriel. Temu chujowi to ja nie daję strzelać, bo to kurwa drewniak taki, że... Jest gol. Chyba André Cavandre. André Cavandre. Dobrze, jest pięć do jednego. Jest dziewięćdziesiąta minuta meczu. Zdeklasowaliśmy rywala. Oż, jak to piękne słowa. Koniec meczu. O jest. Zobacz, ja pierdolę, jaka pizda nie trafi takiego czegoś, no. Oj chuj, no śmiać mi się kurwa chce. O, już mam siedemdziesiąt jeden. Fajnie. Dobra. Chuj ci w dupę, kurwa. Co tam będzie dalej? O, z Juventusem. Dobra, to jak coś, to jeżeli dzisiaj już nie będę grała, zobaczymy, czy zagram. Ale już tak nie będę nagrywał tego meczu. Kolejny wam... Dobra, zobaczymy jeszcze tylko. Symuluj mecz, więc zasymulujemy i spierdalam. Dawaj szybciej, bo już mi się czas kończy. No dawaj, dawaj. I wygramy, czy przegramy, czy remis? Kurwa, no i jeden zero w dupę, ja pierdolę, dobra. Yy, na razie cześć strzałka, jebać fabułu so much.